Wyrwałem chwasta, powiem Wam, że nie było łatwo, ale przyspawałem sobie nakrętkę od drążka kierowniczego, uciąłem go równo, no i spadło mi. Uciąłem go równo, przyspawałem nakrętkę, teraz środek muszę wydmuchać, muszę poprawić gwint, mam nadzieję, że to będzie ok. Dobrą opcją by było wstawienie tulejki, ale po pierwsze nie mam takiej tulejki, a po drugie no nie zawsze to tak równo wstawisz, tak? A musi to być równo wstawione, żeby ta powierzchnia, która jest, nie chce dotykać, ta powierzchnia na samym dole, to uszczelnia właśnie, a śruba tylko dociska, więc ta powierzchnia tak samo jak ta powierzchnia w DPF-ie czy w tej rurze, już obojętnie, musi być jak, powiedzmy, no gładka taka, no nie może być jakichś uszkodzeń mechanicznych, tak? Więc wydmuchuję to, poprawiam gwint, bo tutaj niestety to wygląda tak, jak wygląda. Tutaj wygląda troszkę lepiej. Mam nadzieję, że ten gwint uratuje i składam to z powrotem. Dziadostwo.